Celiakia może ujawnić się w każdym wieku i nie jest schorzeniem, z którego się wyrasta. Poznaj symptomy choroby, jak wygląda jej diagnozowanie. Witaj na kanale Medycyna 360. Pamiętaj proszę, że informacje zawarte w filmie nie są poradą medyczną i nie mogą zastąpić konsultacji lekarskiej. Celiakia to choroba trzewna, enteropatia glutenozależna o podłożu autoimmunologicznym. Polega na nietolerancji glutenu traktowanego przez organizm ludzki jako zagrożenie, którego trzeba zwalczyć. To nieprawidłowa reakcja układu odpornościowego człowieka prowadzi do powstania stanu zapalnego i uszkodzenia błony śluzowej jelita cienkiego, czego konsekwencją jest zanik kosmyków jelitowych, a tym samym upośledzenia wchłaniania pokarmów i wystąpienia objawów klinicznych. Warto jednak podkreślić, że reakcja autoimmunologiczna nie musi dotyczyć jedynie jelita cienkiego, ale również innych narządów. Jest to schorzenie trwające całe życie, które jest uwarunkowane genetycznie. Występuje u nosicieli haplotypów HLA, DQ2 i DQ8. Do niedawna sądzono, że celiakia jest chorobą małych dzieci, ale badania pokazują, że boryka się z nią co najmniej 1% populacji, a częstość jej występowania wciąż rośnie. Obecnie 70% przypadków choroby zostaje rozpoznana u osób powyżej 20 roku życia, ale może się ona ujawnić u każdego, niezależnie od wieku. Według szacunków na celiakię chorują częściej kobiety niż mężczyźni. Jak już zostało wcześniej powiedziane, celiakia to choroba trzewna o podłożu autoimmunologicznym. Za nieprawidłową reakcją odpornościową stoi gluten, obecny w pszenicy, gliadyna, jęczmieniu, hordenina oraz życie, sekalina. Z kolei nad wpływem aweniny, białka znajdującego się w owsie, trwają wciąż dyskusje i nie ma w tej sprawie jednoznacznego stanowiska. Z kolei odkryto, że czynnikiem wywołującym nietolerancję glutenu jest białko CFTR, którego mutacja wywołuje mukowiscydozę. Ponadto warto dodać, że zwiększone ryzyko wystąpienia celiakii jest u osób z cukrzycą typu pierwszego, autoimmunologicznymi chorobami wątroby i tarczycy, zespołem Downa, zespołem Turnera, alergią na pszenicę i nadwrażliwością na gluten. A ujawnienie się celiakii może zostać przyspieszone przez ciążę, biegunkę podróżnych, zapalenie żołądkowo-jelitowe, grypę żołądkową o ostrym przebiegu, zabieg chirurgiczny w obrębie przewodu pokarmowego. Choroba ta może objawiać się w bardzo różny sposób. Obecnie coraz rzadziej obserwuje się klasyczną postać celiakii o charakterystycznym zespole złego wchłaniania. Za to w większości przypadków, około 90%, towarzyszą jej objawy pozajelitowe. W przypadku klasycznej celiakii pojawiają się następujące symptomy: ból brzucha, biegunka tłuszczowa lub wodnista, utrata masy ciała, objawy niedożywienia. Ze strony przewodu pokarmowego w przebiegu celiakii mogą wystąpić jeszcze następujące objawy: nawracające afty jamy ustnej, wymioty, oznaki zespołu jelita drażliwego, stłuszczeniowe zapalenie wątroby.
Natomiast w przypadku celiakii nieklasycznej mamy do czynienia z objawami nie tylko ze strony układu pokarmowego, ale również innych narządów. Na chorobę tę mogą więc wskazywać takie symptomy jak opryszczkowate zapalenie skóry, choroba Duhringa, objawy niedokrwistości, bóle kostne, stawowe, mięśniowe, zapalenia stawów, wczesna osteoporoza, osteopenia i osteomalacja, częste złamania, objawy ze strony układu nerwowego, neuropatia obwodowa, zaburzenia czucia i drętwienia kończyn, ataksja glutenowa, zaburzenia koordynacji ruchowej, zawroty głowy, padaczka, migrenowe bóle głowy, tak zwana mgła mózgowa, upośledzenie funkcji poznawczych, zespół przewlekłego zmęczenia, senność, obturacyjny bezdech senny, krwawienia z nosa, niedosłuch czuciowo-nerwowy, choroby nerek, nefropatia IgA, opóźnienie dojrzewania płciowego, także opóźnienie pierwszej miesiączki, poronienia, problemy z zajściem w ciążę, depresja, stany lękowe, zaburzenia odżywiania, psychozy, ADHD, osłabienie mięśniowe, zaburzenia koordynacji ruchowej, nadmierne skurcze mięśni. Jeśli chodzi o dzieci, to omawiana choroba trzewna objawia się w następujący sposób: biegunkami tłuszczowymi lub wodnistymi, wychudzeniem i wzdętym brzuchem, postać ciężarnej kobiety, objawami niedożywienia, zmianami usposobienia, rozdrażnieniem, trudnościami w nawiązywaniu kontaktów z otoczeniem, płaczliwością, niskim wzrostem, brakiem masy mięśniowej. Diagnostyka choroby jest zależna od jej przebiegu i nasilenia objawów. U dorosłych wykonuje się badanie histopatologiczne. Poza tym badania laboratoryjne mogą wskazywać celiakię, np. niedokrwistość z niedoboru żelaza, zbyt mała ilość białka we krwi oraz badania serologiczne, obecność specyficznych przeciwciał. Ponadto w diagnostyce celiakii wykorzystuje się także badania genetyczne. Zaleca się również wykonanie gastroskopii. Jedyną skuteczną metodą leczenia choroby jest dieta bezglutenowa. Do produktów zabronionych zalicza się pszenicę, również orkisz, jęczmień, żyto, owies, pieczywo wypiekane z mąk zawierających gluten, zwykłe makarony, kaszę manną i jęczmienną, pęczak, płatki owsiane, ciasta, herbatniki i słodycze zawierające gluten. Natomiast wśród produktów bezglutenowych wymienia się m.in. kukurydzę i skrobię kukurydzianą, ryż biały i brązowy, płatki ryżowe, skrobię ryżową, ziemniaki i skrobię ziemniaczaną, soję, soczewicę, groch, fasolę, proso i kaszę jaglaną z prosa, grykę i kaszę gryczaną, orzechy, jaja, mleko i produkty mleczne, owoce, warzywa, nieprzetworzone mięso i ryby, masło, smalec, margarynę, olej roślinny, oliwę z oliwek. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach.